Witam w kuchni Chorsmen. Dzisiaj przed naszymi bohaterami bardzo trudne zadanie. Muszą zrobić kanapkę. Dlaczego trudne, zastanawiacie się? Otóż Bladii może korzystać tylko ze wzroku i z gęby, a diabeł schowany z tyłu tylko z rąk. Powodzenia.
Ach, witajcie w kuchni Chorsmenów. Dzisiaj zrobimy to, co uwielbiam robić najbardziej, czyli pyszne kanapeczki. <laughs> To tak, no to chyba zaczynamy. Nie ma co tracić czasu, otwieramy ten chlebek. No, ale najpierw zaczniemy może od keczupu, który nie otworzyliśmy. Bo to jest ketchup, gdybyście nie wiedzieli, to jest ketchup. To jest ketchup, tak wygląda. Ketchup składa się z części pierwszej, ale walić ten ketchup. Dobra, otwieramy ten chleb. O, je, bierzemy kanapkę, ale jestem głodny. Dobra, na razie, ach, wysmaruję sobie potem troszeczkę kanapeczkę. Teraz zamoczę kanap, drugą kanapeczkę w pap, papryczce i teraz zaczynamy robić kanapeczkę. To tak, na początku odrobinka masełka. Gdzieś tutaj postawiłem te masło. Gdzie to masło jest? O, to, to nie jest masło, ale posypiemy kanapeczkę. Stół znaczy się posypiemy. I teraz weźmy może... O, serek zamiast masła, bo ja jednak nie lubię masła. Ten masła są teraz drogie strasznie, dlaczego weźmiemy ser? I posmarujemy sobie kanapeczkę. O, idealnie, żeby cała kanapeczka była cała w tym kremie. Mm. Dobry krem. A? O, dobry. Muszę przyznać, że jest naprawdę świeży, więc będzie idealny. Ale trochę mało tego kremu. Gdzie? Daj, jeszcze trochę damy tego kremu. Jest naprawdę smaczny. Tak, tak, ten. Na bogatości. O, teraz jest idealnie. Dobra, krem chyba już mamy. Co by tu jeszcze wziąć? O, chleb nie. Może posypiemy jeszcze jakimiś składnikami, żeby było przepyszne. Co by tu jeszcze wziąć? O, Boże, jak daleko strasznie jest ten... O, cukru, to mi brakowało. Niestety krótkie ręce mam, no, zdarza się to przez ten garb i moją wrodzoną chorobę. <laughs> Dobrze, mamy tutaj plagę, który pomoże. O, kanapka z serkiem. Tego właśnie chciałem. No, delikatnie, niech pomyślę, jeden plasterek. Delikatnie kładziemy na do serka. <laughs> I maczamy. To jest nowy sposób gotowania. I teraz pomaczony serek w, w, w tym. <laughs> O, jeszcze drugą kanapką zakrywamy. Mamy teraz pyszną kanapeczkę z serkiem. I tutaj z tym, yy, jak to się nazywa, z serkiem. No, to teraz, kiedy zrobiliśmy tą kanapkę, zrobimy... A, no tak, zapomniałem o najważniejszym składniku. Maśle orzechowym. Dobra, to do kanapeczki dodamy jeszcze masło orzechowe, ostrożnie, odrobineczka. I myk na moją kanapeczkę. O, tutaj mam moją kanapeczkę. O, i smarujemy. O, tak. Idealnie, teraz jest pyszna kanapeczka. Dobra.
To teraz yy, część smaku. Na początku trochę potu. Obo. Mmm, jaka pyszna kanapeczka. Muszę przyznać, że mi ten... Chce ktoś spróbować? Kanapeczki pyszne? Sam robiłem. Od serca. O, pyszna. Mm, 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 mm.
I tak właśnie robi się kanapeczki.
Chyba wszystko spoko, czy nie?
Przed nami druga para. Bardzo przystojny Kubson i bardzo pachnące ręce dobro, dobrodzieja.
O kurde, weź bo... No. W każdym razie, witajcie. Dzisiaj mam ochotę na pyszną kanapeczkę. A chciałbym z szyneczką, słuchaj. Z szyneczką bym chciał i chciałbym posłuchać dobrej muzyki. Tak, i jeszcze do tego jakby był serek żółty. Mm. O kurde, o kurde. Dobra, to pierwsze co może kanapeczkę weź, tutaj kanapeczkę bym wziął. O, no masełko też ładna, tekstura ładna bardzo. Mhm. Tak, chlebek, dobra, chlebek elegancko. Ja bym chciał z dwóch kromeczek chyba. Dwóch kromeczek, o dokładnie, dokładnie. Dwie kromeczki złożona. Ta nam jest akurat niepotrzebna. Alright, alright. E, zacząłem od masła. Mhm. Mm, tak, masełko, voila. Mm, mm. Okej, tak. Wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób na smarowanie. Wystarczy położyć, e, <laughs> położyć. A nie, czekajcie, wiecie co, jednak zmieniłem zdanie, chyba sobie rozsmarujemy. O, tak, ładnie, tak, dokładnie. Masełko trzeba ładnie rozprowadzić po całej kanapeczce. Hmm. <laughs> Okej. I teraz... What the hell? I teraz po mojej e, lekko prawej z przodu znajduje się pyszna szyneczka. Dokładnie w tym miejscu. Blisko byłem, ale to jednak nie to. Natomiast może być to dobry dodatek do całej reszty. Szyneczka, o tak, o tak. Poproszę szyneczkę, bardzo dobrą szyneczkę. Mm. Kurczę, oni w tej chwili tak to mocno pakują. O dobra, jest dziura, jest dziureczka, jest dziureczka, proszę bardzo, pyszna. Mmm, co to w ogóle za szyneczka, bo nie zwróciłem uwagi. Po twarzy tak czuć, że chyba to jest jakiś indyk albo kurczak. To jest indyk. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobra szyneczka, położymy sobie ją na kanapce.
Alright, okej, wszystko jest. Tutaj posypka z chipsów robi naprawdę bardzo dobrą robotę. Pięknie, tylko ten nóż bym zabrał z tego wszystkiego, bo tak trochę to chyba nie, niesmaczne. Okej. Kanapka z nożem to nie jest to, co byśmy chcieli zjeść. <laughs> Mm-hmm. Tak, przekroimy sobie, żeby jeszcze było wygodniej do jedzenia, do konsumpcji. I proszę bardzo, voila, mamy naszą pyszną kanapeczkę z, z indykiem, z posypką z chipsami i sowitą ilością masełka. Let me try this. Bardzo dobre, słuchajcie, polecam, żeby sobie wszyscy takie coś przygotowali. A, kucharz Kubson żegna się z wami.
Ja pierdzielę. Złoto.
Trzy minuty.
Runda trzecia, twarz diabeła i ręce Bladiego.
A, witam, witam, witam. Siemaneczko, witam w Chorsmenowej kuchni. Dzisiaj zjemy sobie kanapeczkę. Mamy tu serek, szyneczkę, ciperki, bo ciperki e, dodają takiego, takiej chrupkości jakby do tej całej kanapeczki. Mamy masło orzechowe, kawałek wody, żeby, e, prawda, kanapka nie była zbyt sucha, cukru też kawałek. O, i mamy pieprzniczkę, i mamy masło orzechowe. O nie, mamy wodę, no może... Oj, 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 jaka dobra woda. O, kapuszno. Mm, mm. Moja ulubiona woda z kranówka. E, mamy bardzo dobrą kranówkę, e, prawda, w naszej willi Chorsmenów. Troszeczkę masełka. E, o, mm, mm, ale pyszne masło. O, o, ale pyszne masło. Orzechowe, moje ulubione. Można je jeść nawet bez po prostu chlebusia. Trochę pieprzu. No dobrze, że nam tu Plagus pomaga troszeczkę, bo udało mi się jakby nie zdara zębów. O, mhm. Do, tfu! O, dobrze, yy, prawda, moisturized yy, bread, czyli jakby nawodniony chlebeczek, troszeczkę posypany papryką, masło orzechowe. Po co mi nóż? Po co mi nóż? Daj spokój. Po co mi... O Boże, po co mi nóż? Ble! Po co mi nóż? Będę żygał. Ale moja ulubiona kanapeczka, także nie przejmujcie się tym. Nie, o Jezu, jak ona pachnie! Jaki aromat! Aromatyczna kanapka. Nie, jeszcze nie spróbuję jej, chyba najpierw jeszcze coś dołożę, bo e, to masło... Boże, nie mogę sobie poradzić jedną ręką, ale ze mnie nie zdara czasami. O, tak, tak, chipsy troszeczkę trzeba pokruszyć, bo inaczej... Dobrze, udało się, to jest najlepsze. O, jeszcze masełka, żeby dorzucić. Żeby dorzucić troszeczkę masełka. Sól morska, moi drodzy, wielka, ogromna wręcz. Troszeczkę dobrze, solniczka. Solniczka, to nie jest solniczka jednak. Zauważyłem, że to nie jest solniczka.
Zauważyłem, że to nie jest sandwitch. Dobrze, kanapka złożona. Parówki! Parówki, tak. Może otworzę parówki. Mm, mm, ale fajny zapach. Nie da się otworzyć. Wyrzucę je! Wyrzucę je, czy nie wyrzucę? Nie wiem, dobra. O, może posolę. Posolę ciperka jakiegoś dorzucę do aromatu. Do parówki? Mm, nie? O, jest. Znalazłem kanapkę. Boże, zapomniałem, że kanapce. Tak dobrze mi się jadło ją. Myślałem, że się zje. I, i jest lepiej. Jeszcze serek wiejski tam widzę daleko. Kanapeczkę. Mhm, kanapeczka. O, sereczek wiejski. Paróweczki, moje ulubione. E, moi drodzy, o. Najpierw sobie po włosku po, będziemy parówki jedli teraz. No. Mmm, a, psionko, parówka. Moja ulubiona, naprawdę, drobiowe. Ka kanapki z mysem. Dobra, dawaj mnie tą kanapkę, głodny jestem. Mm. Daj mi przegryźć ogórkiem. Ty. Ja już jestem najedzony, już więcej nie chcę. Tada!
No to teraz yy, oczyszczanie stołu. O nie, to było okropne.
Runda czwarta. Twarz dobrodzieja i ręce Kubsa.
Siemanko, witam. Kanapka jest bardzo ważną częścią mojej diety, więc dzisiaj zrobimy sobie wyborną kanapeczkę, jak widać bez chleba, bo po co? Można i robić kanapkę bez chleba, więc... No chyba, że tutaj, e, prawda, nasz prowadzący tutaj trochę pomoże, ale ze mnie gapa, chciałem zrobić kanapkę bez chleba. No, idealnie chleb już jest tutaj pośród naszych składników, więc zaczynamy. No myślę, że klasycznie, nie ma co wydziwiać od chlebka. Piękny taki, miętki, mm, dobrze pachnący, świeżo z piekarni, uwielbiam, naprawdę. No, mm, wyborny ten chleb, naprawdę. Czemu on tak śmierdzi? No więc kanapeczki teraz bierzemy i myślę, że no, na początek trzeba trochę e, takiej wilgoci wprowadzić, ale nie mam na myśli wody czy coś takiego, ale może jakieś masełeczko, ewentualnie jakiś serek wiejski, tak delikatnie pom- O, jaki dobry serek wiejski, uwielbiam osobiście serek wiejski, e, trzeba go lekki oczywiście, bo trzeba dbać o linię, e, więc... Więc e, tak, będziemy ten serek wiejski tu z parówką, można i tak, bo serek wiejski jest dobry ze wszystkim. Nie, jednak nie, nie, jaka parówka, co ja gadam, że to <laughs> jakaś perwersja jest po prostu, żeby parówkę do serka, ale to taki ogóreczek na przykład, zdrowo, pamiętajcie, dieta najważniejsza, ulala, taki po prostu i kładziemy delikatnie na szyneczkę albo można też na chleb, zależy jak to woli, no zależy od kolejności, w jakiej będziemy tutaj kłaść nasze składniki na kanapkę. W sumie to nawet z talerzem można tą kanapkę zrobić, że od razu tutaj chlebeczek, szyneczka, trochę więcej ogóreczków. O tak, to wygląda smakowicie, trzeba powiedzieć. Po prostu dla osób, które jedzą oczami, to, to, to jest to kluczowe, żeby tutaj Estetyka została zachowana jak we francuskiej restauracji, e, więc e, no dobra, no mamy trochę serka, mamy trochę ogóraczków, ale chyba brakuje mi pomidorka, tak, tak trochę po lewej, gdzie tutaj majtałem, o, takie pomidorki smaczne, mm, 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 ale tutaj do... No, można na przykład dla beauty możemy sobie na przykład pomidory do oczu przyłożyć, ale nie zrobimy tego na szczęście, dzięki Bogu. Więc tutaj, mhm, dobrze, ten, mamy ten pomidorek. No i teraz tak myślę, co by tutaj, no masło orzechowe, mm, no nie wiem, tutaj ma, o tak, sól, sól jest bardzo ważna, żeby trochę tej soli to tutaj, o tak, ale nie za dużo, bo to wiadomo, że tuczy, więc no trzeba by najpierw to otworzyć, ale no śliskie ręce to od tego serka. Trochę mój błąd, mogłem najpierw, że tak powiem, posolić, później serkiem potraktować, nie szkodzi. Więc może trudno, zawsze zdrowiej bez soli, ale ketchup, ketchup to jest to, no nie jest to najzdrowsze, ja to osobiście to ketchup uwielbiam. Tutaj o, najlepiej, żeby nie ubrudzić się za bardzo przy robieniu kanapki, trochę tego ketchupu na rąsie, wiadomo, rąsie zawsze można umyć, stół niekoniecznie, zależy w jakim domu mieszkacie, nie? I teraz ten ketchup rozsmarowujemy delikatnie, z namiętnością, albo nawet możemy tak paćkać sobie. A. Mm, a wiecie skąd mam te blizny? No, te blizny to od robienia kanapek właśnie mam, no. E, więc co by tutaj... O, tutaj to jest... To może być masło albo ser, nawet nie widzę, ale po dotyku tak mniej więcej wnioskuję, że... Że mm, to jest chyba ser, tak, to jest smaczny ser, ale, no, ale taki kostkowany można, to wtedy daje takiego, wiecie, ekstra gryza do naszej kanapeczki. O, tak właśnie, znaczy nawet nie musimy go na kanapeczkę wkładać. Mm, no dobrze, także mamy taką pyszną. Ja bym nawet tak złożył w pół sobie tą kanapeczkę, żeby te y, wilgotne materiały nie wpadały nam y, z tej kanapeczki. No i proszę Państwa, bon appetit, jak to mawiają. Mm. To jest po prostu niebo w ziemi. Mm.
Niebo w ziemi.
Mm. Wyborne, wyborne. Polecam. Smacznego.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nasze przepisy Wam się przydały i zrobiliście sobie tak samo pyszne kanapki jak nasi chorsmeni. W sumie to widzimy się w kolejną sobotę o godzinie siedemnastej. Pamiętajcie, że w sklepie są takie piękne koszulki, które możecie ubrudzić, a później wyprać i założyć jeszcze raz.
Dokładnie.
O tak.
Trzymajcie się!
Elo, elo.